Dzień dobry, witam Was dzisiaj na przeglądzie w tedi. Obowiązkowo subskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco ze wszystkimi nowościami w sklepach. Ten przepiękny koszyczek już Wam pokazuję, ile kosztuje, w cenie 25 zł. Dobra, tutaj jeszcze taka tacka. Ona kosztuje 35 zł. No ale jest ładna, dosyć oryginalna. Wydaje mi się, że już na ostatnim filmie gdzieś tam z przeglądu nowości ją pokazywałam. Tutaj jest taka jeszcze druga, zobaczcie, takie kwiatuszki i przeceniona jest w ogóle na 14 zł, także w sumie mega tanio. W ogóle jest teraz dużo promocji, także jeżeli macie ochotę, to wybierzcie się po sklepach, bo jeżeli coś kupować, to teraz się bardzo opłaca, we wszystkich sieciówkach 25 zł. Czy tam w tedi, czy w Pepco, czy w Kiku, czy gdziekolwiek, to naprawdę w Sinsay też są teraz mega, mega promocje. Ten wazonik kosztuje 25 zł. Ten złoty jest w cenie, już Wam mówię, też 25 zł. Ten ma ciekawy kształt. Nie to, że jest takie paseczki, ale to jest taki, wiecie, na jednego kwiatuszka i on też jest w cenie 25 zł. No i jeszcze ten nam został i już Wam mówię, ile on kosztuje, 25 zł. Właściwie wszystkie są 25 zł. Taka, wiecie, kolekcja za 2,5 dychy. Ale ten już 15, no to już nas zaskoczył. Tutaj w ogóle tam ten obok jest dziwaczny, <laughs> 35, zobaczcie. I ten, a ten jest w ogóle oryginalny, fajnie wygląda. 15 zł. Wiecie, coś innego niż taki klasyczny wazon. Ten czarny jest przeceniony i kosztuje 5 zł. Słuchajcie, 5 zł. No warto się wybrać do tedi, zdecydowanie. 25. 22 zł. Tutaj jeszcze taki napis Mr. and Mrs., bo teraz wiecie, sezon ślubny się zaczyna. To teraz się takie nowości pojawiają właśnie w sklepach. Zobaczcie, jaki słodki wazonik. Ile on kosztuje? Dyszkę. To patrzcie, ten taki mały kosztuje dyszkę, a ten wielki kosztował piątkę. Przeceniony. To jest na przykład za 10 zł.
Tu już widzę, ten jeszcze jest na promocji. No i też kosztuje 5 zł. No zobaczcie, taki wazon za 5 zł, no gdzie dostaniecie taki za piątkę? No nigdzie. Także uważam, że cena jest po prostu świetna. Jezu, jak ja to wyciągnę. 10 zł, tak mi się udało wyciągnąć, żeby ten obok nie zleciał. To w ogóle szacun dla mnie. Wielkie brawa, bo po prostu, ops, nie ma ceny. Ale koło dyszki myślę, że kosztują, bo ten biały też był tam koło dyszki. Zobaczcie te, jakie są ładne. Już Wam dalej pokazuję. 25 zł są, zobaczcie, szare, czerwone, przeźroczyste. Ten jest z takiego dymionego na niebieskiego szkła, 12 zł. I ten czerwony 25 zł. No i zaraz pójdziemy sobie dalej na kolejną półkę. Zobaczymy, co tam na tej drugiej półeczce jeszcze słychać z nowości. W ogóle taki sztuczny kaktusik 25 zł z LEDowym oświetleniem. Tutaj macie takie za 35 zł flower boxy. I tutaj jeszcze takie wiosenne za 17 zł różne miksy kwiatuszków. Ok, i zobaczcie, jeszcze tutaj za 35 zł są takie skrzynki, te szare są za 75. No to już w sumie 75 zł to już jest mega drogo. Ja, to jest rewelacyjne. Patrzcie, jaki piękny. W ogóle uwielbiam te zegary wtedy, bo one są tak oryginalne, 75 zł. Cieszą się naprawdę dużą oryginalnością. No, nie są takie, wiecie, klasyczne, nie? No po prostu nawiązują trochę jednak do takiego staromodnego stylu, ale są przez też nowoczesne. Dwie dyszki. Ok, jeszcze ten Wam pokażę. Trzy dyszki. Tu jeszcze jest taki biały. Dziwny za 35. Dobra, teraz ten obok. 5 dyszek. Aż no to jest drogi, drodzy Państwo. Co tutaj jeszcze jest nowego? Bo te zegary, wiecie, też nie wszystkie są nowe. Część już była bardzo, bardzo dawno temu wtedy. Więc nie ma sensu pokazywać totalnie wszystkich. Zobaczcie, jaki ten jest piękny i kosztuje tylko 24 zł.
No dobra, to by było z tego działu na tyle. Zaraz polecimy na szklaneczki, talerze, zobaczymy, co tam jeszcze nowego. Dobra, to zobaczcie, fajne pojemniki na ziemniaki, żeby były świeże, z takimi dziurkami przewiewnymi. Moim zdaniem super rozwiązanie, 5 dych kosztuje ten duży. Zobaczymy ten mniejszy jeszcze, w jakiej jest cenie, 24 zł. Sorry, 20 zł, nie spojrzałam nie na tą cenę. W ogóle to są nowe z jakiejś bajki, czy co? 5 zł. No i zobaczcie jeszcze takie miseczki za 12 zł. Te mi się też podobają, takie wiem trochę w babci stylu, ale moim zdaniem ładne, tylko 5 zł. Co tutaj jeszcze fajnego? Te też są fajne. Już mają trochę bardziej nowocześniejszy ten wzór kwiatowy, nie? 12 zł. No i tu mamy jeszcze takie talerzyki do tego. One kosztują 17 zł. Dobra, co tutaj jeszcze zaraz Wam pokażę, co tutaj jeszcze jest nowego. Zobaczcie, takie fajne szklanki tutaj też są, ale z kotkiem na przykład. Za 8,50. To dla zwierzolubnych. I tutaj mamy takie z napisem Life is much. Coś tam, coś tam. 10 zł. <laughs> Nie zdążyłam przeczytać po prostu, zanim to wzięłam. Tutaj jeszcze fajne takie z obrazkami, kwiatuszkami. Zobaczcie, ale nie będę ich wyciągać, bo obawiam się, że jak jedną szklankę wyciągnę, to wszystko spadnie. <clears throat> Ten zestaw miseczek mi się bardzo spodobał. Fajny jest, 25 zł, fajne, oryginalne kolory i wzory. No i tutaj macie jeszcze takie różne podstawki, talerzyki. I ten kosztuje 35 zł i ten listek czy słonecznik też. Także ja już się zbliżam do końca, także pamiętajcie o subskrypcji, łapce w górę i oczywiście czekajcie na kolejne przeglądy, bo codziennie coś się będzie pojawiało.